Witam wszystkich moich przyjaciół, subskrybentów i widzów. Dzisiaj opowiem na kolejnym vlogu. Dzisiaj opowiem Wam o moich zainteresowaniach, pasjach. Od czego by to zacząć? A zacznę może od tego, że uwielbiam pisać. Uwielbiam pisać. Co prawda już dawno nic, nic, nic nie napisałem, ale naprawdę uwielbiam pisać. A zainteresowanych na moim kanale są lepieje i po, początek opowiadania kryminalnego, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, zachęcam do wejścia na mój kanał i obejrzenia tych filmów. Druga rzecz to podróże. Podobały mi się zwłaszcza kraje egzotyczne. Wszystkie kraje arabskie. Zwłaszcza Irak, Iran, Teheran, te wszystkie państwa ogólnie tak nie bardzo dostępne. No i oczywiście flora afrykańska, yy, Amazonia, na której, na którą nigdy nie byłem. Ale to musi piękne życie, te, te drzewa, ta roślinność. Uwielbiam taką przyrodę, która nie jest związana z Europą. Uwielbiam miejsca, kraje, zabytki, w których, yy, które nie mają nic wspólnego z Europą. Są inne, ten, ten klimat, ta historia, te budynki. Wszystko jest takie inne, wręcz fascynuje. Co by tu jeszcze? No, dzień jak co dzień, prawda? Dzisiaj troszeczkę słoneczko świeci, ale niebo, niebo dosyć zachmurzone, więc nigdy nie wiadomo. Ale jest przyjemnie. Jest kilkanaście stopni, więc można spokojnie sobie wyjść, przejść się. Tym bardziej, że <clears throat> ja jeszcze jestem troszeczkę po przeziębieniu, więc <coughs> przepraszam bardzo, przepraszam bardzo. <clears throat> Jeszcze troszeczkę tak muszę uważać, ale no cóż. Powoli pewnie będę kończył dzisiejszego vloga. Co by tu jeszcze? Co by tu jeszcze takiego poruszyć? Nic, chyba będziemy powoli kończyć, więc yy, pierwsza prośba. Polubcie filmik, skomentujcie, subskrybujcie mój kanał i życzę miłego dnia.